Panie Kołacz, panie Kołacz, bardzo proszę do mnie. Panie Kołacz.
Tak, panie, tak, panie dyrektorze, jestem, jestem, tak, tak.
Panie Kołacz.
Tak.
Wszyscy dobrze wiemy, że nasza firma od pewnego czasu boryka się z pewnymi trudnościami.
No, rozumiem. Korupcja, chamstwo, niekompetencja, po prostu zwykłe złodziejstwo.
Znaczy, każę panu od razu wymieniać. Czy nie możemy tego nazwać po prostu pewnymi trudnościami?
Rozumiem, że chodzi panu o pewne trudności, które miał pana pewien poprzednik, który odbywa teraz pewną karę w pewnym miejscu odosobnienia i pewnie chciałby pan tego uniknąć.
Mhm. Mhm. No pewnie. Zarząd firmy doszedł do wniosku, że sprawą musi się zająć specjalista z zewnątrz.
To znaczy kto?
Już panu mówię, pan... Pan... Cio Hu Mong, specjalista od Feng Shui.
Kto? Co? Czego? Kogo?
Takie tam badanie wody. Zaraz pan sam zobaczy. E, panie Cio Hu Mong! Panie Cio Hu Mong!
Mm, wszędzie zła energia jest, ja tu czuję naprawdę, wszędzie tu jest zła energia, wszędzie tu jest ta...
Panie e, Feng Shui.
Y, Ciochu Mąk.
E, tak.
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 <laughs> Tak.
Tak.
Tak, tak, tak.
To pan się tutaj rozejrzy, żeby było lepiej.
Aha. Tak. Czuję? Czuję?
Coś czuję, ale to nie ja.
Zła energia.
Eee, tam, to pewnie to szambo Paciorkowskiemu za płotem wybiło. Ale on się tam wcale nie rozeznaje na tym feng shui.
Skąd ta zła energia?
No mówisz, że z szamba.
Ty głupi debil. Skąd ta zła energia?
Skąd?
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 Skąd? Skąd?
Skąd?
Skąd?
Skąd?
Skąd? Z kontaktu?
Ty mądry debil. Kontakty wydupić. Wszystkie kontakty wydupić natychmiast.
Co? Jak kontakty wyrzucić, jak my tu mamy drukarki podłączone, komputery, co pan?
Drukarki, komputery to bardzo zła energia jest. To musi wydupić natychmiast.
No dobrze, e, panie Czochumong, to pan się tu rozejrzy, żeby było ok, a ja idę do siebie, tak?
Co to tu ma? Co to jest?
Telefon. Telefon.
Pokażę szybciutko. Pokażę? Hmm, telefon. Telefon bardzo zła energia jest. Mute dobra, niestety.
A gdzie no? Nie, no to jest, to jest mój telefon.
Mute dobra.
A to jest mój, panie, to jest, to jest mój telefon, no.
Bardzo zła, bardzo zła energia jest.
No ale to jest, panie, no.
Ale nie denerwuję się.
No.
Nie denerwuję się. Weźmie zielona herbata. Włoży do buzi zielona herbata. Włoży, tak, nie łyka. Bardzo ładna rzecz, nie łyka. Nuretek wisi, tak. I naciąga energię zielona, naciąga.
Naciąga i teraz pójdzie, odpocznie dopiero, tak? W kąciku tak pójdzie, naciąga. Co tak patrzy? Co tak patrzy? Biurko nie tak? Biurko przestawić tu ptakiem do ściany. Szybciutko przestawi biurko w dobre miejsce. Bo tam zła energia jest. Przestawi. Mm, tam zła energia jest. Jeszcze raz przestawi. Mm, zła energia. Jeszcze raz przestawi biurko. Mm, no, teraz ma dobra energia. Teraz ma dobre... Co to tam ma? Co to tam jest?
Portfel, co?
Pokażę szybciutko.
Jak?
Pokażę natychmiast.
A po co?
Portfel. Portfel, bardzo zła energia jest.
Ej, ty!
Bardzo, muszę zabrać, bardzo zła energia, bardzo.
Cwaniak, o, to jest mój... Dawaj, ja mam złotą kartę.
Ale nie denerwuję się. Nie denerwuję się. Weźmie zielona herbata. Włoży do buzi zielona herbata, tak, spokojnie, tak. I naciąga energię ma zieloną, naciąga, tak, naciąga, spokojnie. Co to tam ma? Co to tu ma? Pokażę szybciutko. O! Co to tu jest? Pokażę na chwilę. Torebka. Hmm. Torebka bardzo zła energia jest. Muszę zabrać, bardzo zła energia jest. Ale nie denerwuję się. Nie denerwuję się. Weźmie zielona herbata. Wody do buzi, zielona herbata, bardzo proszę, tak, wody, tylko nie łyka, bardzo ważna rzecz. Sznureczek wisi, tak, i naciąga. Naciąga, dobrze, teraz ma dobra energia. Naciąga, prawda? A co to tu ba? Ja tu czuję zła energia u pani. Pani źle usiadła. Nie w tym miejscu to ma niedobra energia. Musimy znaleźć lepsze miejsce dla pani. Spokojnie wstanie, poszukamy lepsze miejsce dla pani. Proszę bardzo, pan wstanie do góry. Tak, potrzyma kurtkę tutaj kolega, bardzo proszę, tak. Pan weźmie panią na ręce teraz, bardzo proszę. Zobaczymy, czy będzie dobra energia. Weźmie panią na ręce, bardzo proszę. Weźmie na ręce, tak. Śmiało, śmiało. I tak chwilę potrzyma, chwilę potrzyma. No i teraz pani ma dobre energię. Ale trzyma!
Trzyma. Nie puszcza, nie puszcza. Ale nie denerwuje się. Weźmie zielona herbata. Bardzo proszę, weźmie zielona herbata do budi wody, tak. I dla pana, żeby energia większa była, to pan dam dwie zielona herbata. Bardzo proszę. Ja pomogę, bardzo, tak, łyka. I naciąga energię, ma naciąga. I trzyma, trzyma, spokojnie, trzyma, ta. Co to trzyma, trzyma, trzyma? Może poprawić, może poprawić dobrze, ale z herbatą, do, ale tak, spokojnie. A co to tu taka siedzi? To jest niedobra energia, to jest nie to miejsce jest nam, też źle usiadła. Też musimy znaleźć inne, spokojnie, spokojnie. Posłuchamy, dobra energia dla pani, tak. Idziemy. Może tu u pana na kolana spróbujemy teraz, bardzo proszę, usiądzie na chwilę. Zobaczymy tylko, czy dobra energia będzie, tak. Chwileczkę, no. I uśmiechnięta od razu dziewczyna, zadowolona, tak. Tu ma dobra energia, tutaj trzeba usiąść, tak. Ale nie denerwuję się. Weźmie, potem może lepiej dla pana zielona herbata. Bardzo proszę, weźmie. Pani z tym panem przyszła? O, dla pani też zielona herbata jednak. Żeby to bardzo proszę, do budy wkładamy i naciąga energię. Ma siedzi teraz, naciąga. O, pan dyrektor. Siedzi tutaj, siedzi, ma dobra energia. Ja muszę iść, bo pan dyrektor mnie woła. Dzień dobry dla pana dyrektora. Naciąga, naciąga. To nie tak, że ja idę.
I jak, panie Czuchumong, jest dobra energia?
O, no pan tam zobaczy, bardzo proszę, no, tu i tu. Oj, ty.
No tak.
Tak.
No to w porządku, w porządku, ile się należy? Ile się należy?
A, ile ci należy? No to ja tutaj mam taka, za przeproszeniem, faktura. Bardzo proszę.
Przelew czy gotówka?
Oj, przelew, bardzo zła energia jest, ba, bo to idzie, idzie, idzie. Czasami nie dochodzi i nikt nie wie dlaczego. A gotówka to dobra energia, ale tylko zielona gotówka, dlatego zielona herbata, rozumiem.
Rozumiem, tak. Dobrze, teraz będziemy wypłacać.
Tak.
Wie pan co, właśnie się dowiedziałem, że nasza firma zbankrutowała, jesteśmy niewypłacalni.
O, jak głupi debil.
Nie, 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 no, nie, no.
O, jak głupi debil.
Spokojnie, nie, nie denerwuję się.
O, jak głupi debil.
We, we, weźmie zielona herbata. Ta, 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 ta. Włoży do buzi, ta, albo trzy zielona herbata. Ta. Włoży do buzi, tak, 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 i, i naciąga, tak, i naciąga, tak, i naciąga, i naciąga, tak, tak, i naciąga, tak, naciąga, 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 naciąga.